Sponsorem programu jest Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku programu Na osi. Co dzisiaj zobaczycie? Tatę mechanika przy kolejnej naprawie, ciąg dalszy drogowych przestróg, porady i wyjaśnienia eksperta, Scanię zza naszej zachodniej granicy. Andrzej, to co? Jedziemy. Początek jak zwykle niezmienny. Zaczynamy stroboskopem.
Anwim S.A., właściciel sieci Moja, ogłosił przetarg na budowę punktów ładowania pojazdów elektrycznych na stacjach paliw Moja. Projekt realizowany jest w ramach dofinansowania ze środków uzyskanych od Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Przetarg związany jest z realizacją strategii rozwoju Anwim S.A. ogłoszonej w ubiegłym roku. Zakłada ona dalszy dynamiczny rozwój sieci stacji paliw oraz realizację planu transformacji energetycznej, w tym stworzenia gęstej sieci punktów ładowania aut elektrycznych. Klienci Moja już wkrótce będą mieli dostęp do około 1400 punktów ładowania pojazdów elektrycznych w całym kraju, a łącznie Anwim chce mieć ponad 4000 własnych punktów ładowania do końca 2030 roku. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej rozpoczął konsultacje programów dopłat do zakupu elektrycznych samochodów ciężarowych, na co przeznaczono 1 miliard złotych i budowę sieci ładowarek w wysokości 2 miliardów złotych. Dopłaty do zakupu zeroemisyjnych samochodów ciężarowych mają wynosić do 400 tysięcy złotych na jeden pojazd do 12 ton oraz do 750 tysięcy złotych na jeden pojazd powyżej 12 ton.
Duże przedsiębiorstwa będą mogły liczyć na 30% dofinansowanie, średnie do 50%, natomiast małe do 60%. Tymczasem z opublikowanej przez portal Logistyka RP.pl wypowiedzi prezesa ZMPD wynika, że branża jest mocno zaniepokojona brakiem rzetelnej oceny przez europejskie elity polityczne możliwości technicznych związanych z elektromobilnością. Nie widać też odpowiednich przygotowań infrastruktury do nadchodzącej zielonej zmiany. Są za to ostrzeżenia i straszenie poważnymi skutkami finansowymi. Jak poinformował portal topagrar.pl, duże niezadowolenie rolników wywołała decyzja Komisji Europejskiej o przedłużeniu bezcłowego handlu z Ukrainą do 2025 roku. W związku z tym zapowiedziano ogólnopolski protest i blokady dróg. Akcja startuje 9 lutego i ma trwać przez 30 dni. Zablokowane mają być autostrady i drogi w całym kraju oraz wszystkie przejścia graniczne z Ukrainą. Jak ustalił dziennikarz radia RMF FM, polscy przewoźnicy w wyniku blokad ponieśli straty sięgające nawet kilkuset milionów euro. Wartość całego rocznego transportu z Polski na Ukrainę to około 10 miliardów euro. Niektórzy przewoźnicy próbowali omijać zablokowane przejścia, korzystając z transportu kolejowego, albo jechali przez Słowację. Towar dostarczali, ale często przy dodatkowych kosztach. Zawieszenie blokad oznacza szansę na sprawny transport towarów przez firmy, które specjalizują się w przewozach na rynki wschodnie, przede wszystkim na ukraiński.
64 lata temu, 17 lutego 1960 roku, miała miejsce w Sztokholmie inauguracja Saaba 96. Był to jeden z najbardziej udanych modeli tej marki, co znajduje potwierdzenie w licznych sukcesach na rajdowych trasach. Jeżdżące Saabem 96 załogi wygrywały rajdy Akropolis, Czech, Sanremo, czterokrotnie rajd Szwecji i dwa razy z rzędu rajd Monte Carlo. Pojazd zbudowano łącznie w 550 tysiącach egzemplarzy, wytwarzając go przez rekordowy dla tej marki okres 20 lat.
Jedne samochody są bardziej wypasione, inne skromniej. Zobaczcie, jak wygląda Scania.
Ta Scania R należy do niemieckiego przewoźnika Spirny. Silvio Janke specjalizuje się w przewozie kontenerów, a ten pięknie stuningowany ciągnik siodłowy wyśmienicie sprawdza się w tego typu transporcie. Już na pierwszy rzut oka widać, że właściciel auta ma dobry gust. Elegancki, choć dość minimalistyczny tuning przyciąga wzrok jak magnes. Auto pomalowane ciemno-niebieskim lakierem nie jest jednak nudne, bo na uwagę zasługują umiejętnie zastosowane białe dodatki. Biel doskonale kontrastuje z granatem i nadaje samochodowi niezwykle interesującego wyglądu. Te jasne obszary na ciemnym tle przykuwają uwagę i podkreślają smak całości. Ale nie tylko kontrastujące barwy są przyczyną zainteresowania tym pojazdem. Mamy tu przecież cały szereg rozmaitych smaczków. Jednym z nich są michelinowe ludziki, tu w kolorze lakieru, a nie białe. Także orurowanie z dodatkowymi reflektorami dodaje całości dość bojowego wyglądu. Takie wrażenie podbudowują 4 trąby sygnałów pneumatycznych i potężna kangurówka. Smaku dopełnia wykwintnie urządzone wnętrze kabiny. Tu także zachowano dwubarwne wykończenie, świetnie komponujące się z wyglądem zewnętrznym. Uwagę przyciągają pikowana tapicerka i kultowy znaczek V8, a wisienką na torcie jest oldschoolowa kierownica. No sami powiedzcie, czy to nie piękne auto?
Scania pojechała w swoją stronę. A teraz witamy naszego eksperta Rafała Kochanowskiego z firmy Trans Expert. Powiem Wam ciekawostkę. Rafał kiedyś pracował w ITD, czyli byłeś, jak to potocznie się mówi na Was?
Krokodylem.
Krokodylem. 10 lat temu, ile? 10 lat tam pracowałeś?
10 lat.
10 lat.
I 10 lat już minęło, jak nie pracuję.
Powiem Wam, tacy inspektorzy jakby byli, to było fajnie, naprawdę. To jest gość, to jest jakość. I mam do tego gościa pytanie. Pytanie od pana Kamila z Grudziądza. Kamil napisał tak.
A jak mam uprawnienia i jeżdżę ciężarówką dla zabawy, zamiast osobówką, to mogę jeździć bez karty, czy nie mogę jeździć?
No i teraz wchodzimy w taki temacik jazdy niehandlowej, prywatnej. Do 7,5 tony, o DMC do 7,5 tony mogę jeździć bez problemu, nic mnie nie obowiązuje, jeśli chodzi o przepisy w czasie czasu pracy, bez karty. Nic tam nie muszę rejestrować, dopisywać, nic. Ale autkiem powyżej 7,5 tony dopuszczalnej masy całkowitej, nawet jak chcę prywatnie jechać, to muszę obowiązkowo używać karty kierowcy. Ale nie mylić tego przypadku z samym ciągnikiem, bo ten pojazd nie wykonuje przewozu drogowego, to już wcześniej kiedyś mówiłem i to będę cały czas powtarzał, samym ciągnikiem. To w ogóle nie jest pojazd, który jest objęty tym rozporządzeniem. Na samym wejściu w ogóle. Natomiast każda solówka, nawet z zestawem ciągnik z naczepą, mogę prywatnie jechać. Nie wiem gdzie, akurat teraz mi do głowy nic nie przychodzi mądrego, nawet na zlot Master Trucka. Ale wtedy muszę rejestrować swój czas pracy, bo cały zestaw w tym przypadku wykonuje przewóz drogowy, jest powyżej 7,5 tony, no to niestety muszę, to trzeba pamiętać.
Rozumiem.
Także zabawa, ok, ale autkiem do 7,5 tony najlepiej, a jak zabawa większym, to z kartą kierowcy.
No, ostatnio Madrex właśnie tak driftował na Master Trucku.
O, można, tak, bez karty, jak najbardziej.
No, tak. Słuchajcie, jeżeli macie pytania do Rafała, wbijajcie do niego na jego TikToka Rafał Kochanowski i zadawajcie pytania pod jego filmikami, również na YouTube'a, bo też masz kanał na YouTubie.
Tak jest.
No, także wbijajcie śmiało, zadawajcie pytania, one są bardzo nam pomocne i będziemy tłumaczyć wszystko.
Na każde odpowiemy, nie pozostałem bez odpowiedzi.
Tak. Wasze wątpliwości będą wyjaśnione przez eksperta. A teraz zapraszam Was na krótką przerwę, po której zobaczycie tatę mechanika przy kolejnej naprawie, ciąg dalszy drogowych przestróg. Wracamy za moment. A teraz przechodzimy w poważniejsze sprawy. Cykl nie zabijaj, nie daj się zabić. Zobaczcie.
Ten przypadek dowodzi, że nawet tak lekki ładunek jak styropian może być przyczyną groźnej sytuacji. Z pewnością te tafle wielu bezpośrednich szkód nie narobią, nawet jeśli pakiet się nie rozpadnie. Ale takie fruwające płyty mogą zaskoczyć innych użytkowników i spowodować ich reakcję, która zagrozi bezpieczeństwu.
Zmieniamy teraz skalę wielkości i masy. Ładunki nie mieszczące się w dopuszczalnych gabarytach to oczywiście możliwość większych tarapatów. Szczęśliwym trafem koparka nie sięgnęła osobówki, a przytomność umysłu kierowcy busa uchroniła pojazd od przygniecenia przez spadający z naczepy spychacz. Równie dużym refleksem wykazali się kierowcy kilku aut podążających za wiezioną na nisko podwoziówce ładowarką. Widząc, co się święci, wzięli nogi za pas i uniknęli staranowania przez toczącą się machinę, która ostatecznie przezwyciężyła płot i zniknęła w czających się za nim czeluściach. Pora już w naszej sztafecie przekazać pałeczkę Andrzejowi i Romkowi.
Dzień dobry, <laughs> ze mną Roman Latyn.
Witam.
Będziemy analizować zdarzenia na drodze. W cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Pokazujemy różne wypadki, różne kolizje i nawet zdarzenia, w których się nic nie stało. Nie wiem, co dzisiaj tam zobaczymy na tym naszym ekranie. I jeżeli chodzi o to, jak to się wydarzyło, jak to się stało, to razem z Romanem mam nadzieję, że powiemy Wam do kamery, a Wy nam może później odpowiecie, czy my mamy rację, czy Wy macie rację.
Rozwikłać tę sytuację pomaga mi będzie jak zawsze Andrzej Wachowski. Andrzej, jedziemy z tym.
Zapraszamy do oglądania.
Specjalnie wybrałem akurat ten wypadek, żeby podkreślić, jak niebezpieczne jest
Skrzyżowanie z torami, tak?
skrzyżowanie drogi asfaltowej z drogą stalową, czyli z torami.
Stalową, tak. Jechał do przodu, patrzył do przodu, przecież ten pociąg z daleka musiał być widoczny, ja tego nie rozumiem. Dlaczego on skręcił? Może jakieś inne czynności były. Nie wiem, co się stało w tym elektrowozie, czy tam ktoś ucierpiał. W pociągu może jakieś potłuczenia, ale tutaj widzę, że rozpięty został zestaw. Naczepa pojechała z pociągiem. Nie zachował szczególnej ostrożności przy przekraczaniu przejazdów kolejowych. Kiedyś to pamiętam w PKS-ach, zresztą wszystkich autobusach, to kierowca miał to nad głową zapisane.
Pamiętam, paragraf 33.
Tak. Tak.
Kierowca zachowaj szczególną ostrożność.
Przy przekraczaniu przejazdów kolejowych. Tak było kiedyś. No to jak byś to nazwał?
To nieplanowane odpięcie naczepy.
No może być.
No i to by było na tyle dzisiaj w programie. Piszcie do nas, może macie inne zdanie, podzielimy się waszym zdaniem też, może myśmy czegoś nie zauważyli, ale lajkujcie.
Subskrybujcie, ale co macie lajkować i subskrybować? Nasz kanał na YouTubie. Tam wyrażajcie swoje opinie.
Dokładnie, a jeszcze Wordy, zapraszam Wordy, bo wiem, że Wordy z tego korzystają i Wordy mogą śmiało, bezpłatnie w szkoleniach swoich właśnie byłych kierowców używać naszego materiału. Ja zapraszam już za tydzień do programu Na osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Cześć.
Do zobaczenia.
W następnym odcinku wrócimy do tych spraw. A teraz człowiek z mojej branży, też byłem kiedyś mobilnym mechanikiem. Tata mechanik, człowiek od zadań specjalnych. Zobaczcie.
Witam w mojej krainie. Czym się dzisiaj zajmujemy? Coś świszczy, piszczy i gwiżdże. A tym czymś jest Mercedes. Rok produkcji to 2017. Jak dotąd przejechał tylko 360 tysięcy kilometrów. Pochodzi on z rynku niemieckiego, jest on w bardzo dobrej kondycji. Ma też mnóstwo dodatków, które widzimy nad szybą, halogeny, rurę. Ma też ogromny zamontowany z tyłu dźwig typu HDS, który będzie właścicielowi potrzebny do przewożenia przeróżnych towarów. Co w Mercedesie może piszczeć, świszczeć i gwiżdżeć? Właśnie to. Zapraszam. Mamy dzisiaj Mercedesa Actrosa, 510 koni. Bierzemy się za robotę, czyli co robimy? Wymieniamy dwie rolki, napinacz i pasek. I wtedy ten samochód będzie pracował normalnie. Warto odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego wymieniamy te wszystkie elementy. To nie piszczy dlatego, że po prostu jest zła pogoda, jest zimno, jest ciepło. To piszczy dlatego, że jest zużyte. Prawdopodobnie w tych rolkach nie będzie smaru, który smaruje kulki, które gonią po bieżni. Pas też może być zużyty ze względu na jego przebieg, czyli ponad 300 tysięcy. Jeżeli tego nie zrobimy na czas, a sygnalizuje nam to właśnie takim piszczeniem, jak żeśmy tutaj zauważyli, to ten pasek gdzieś się nam urwie. Jeżeli się nam to urwie na firmie, to mamy o tyle zadanie uproszczone, że samochód stawiamy, kupujemy, montujemy. Natomiast jeżeli stanie się to na drodze, to znowu wołamy holownik za parę tysięcy euro.
Dzisiaj mamy pracę leżącą, czyli leżymy na silniku Mercedesa, 13-litrowy silnik i wymieniamy paski. Co najważniejsze, mamy napinacz starego typu i wymieniamy go na nowego, czyli modernizacja Mercedesa, która opłaca się, bo ten napinacz przeżyje dużo więcej. Zapraszam. Najpierw wymienimy obydwie rolki, czyli bierzemy ten klucz H8, bierzemy to i delikatnie odkręcamy. Co najważniejsze, górna rolka zawsze jest z podkładką. Pamiętajcie, żeby jej nie zgubić, bo później bardzo szybko wróci ten po prostu piszczący napinacz. Drugą rolkę, teraz bierzemy się za napinacz. Trzy śruby, bardzo delikatnie dokręcone. Jedna z nich odpadnie całkowicie, a dwie musimy skrócić albo dać nowe, ale są to naprawdę mocne śruby. Wystarczy je skrócić o centymetr i będą nam tutaj świetnie pasowały. Czy jest to bezpieczne? Słuchajcie, zrobiłem tak już naprawdę setki samochodów i każdy z nich do dzisiaj jeździ. Nie miałem na to ani jednej reklamacji. Mercedes przygotował dla nas zmianę konstrukcyjną, czyli przechodzimy z takiego napinacza na ten i wszystko pasuje, nawet długość paska zostaje ta sama. Jak? Zaraz Wam o tym pokażę, ale pokażę najpierw zużyte elementy tego napędu, czyli napędu pasa. Najczęstszą przyczyną, dlaczego piszczy ten pasek, to ta rolka idzie bokiem, krzywi pasek, zaczyna się on nierównomiernie zużywać i dlatego nam to wszystko paskudnie piszczy. Tutaj ta rolka jest dobra, ale wymieniamy tylko kompletami, pamiętajcie, ale posłuchajcie tego. Zmianą konstrukcyjną elementu był napinacz. Jego napinacz poprzedni był sprężynowy, dużo większy, ale był on wadliwy. Napinacz nowego typu gwarantuje dużo dłuższą pracę. Części, które użyliśmy do naprawy, to oryginalne części z ASO Mercedes. Dlaczego warto używać w Mercedesie części oryginalnych? Ponieważ gwarantują one długotrwałą pracę. Czyli wymieniamy te dwie rolki, ten jeden napinacz na dwie rolki oryginał Mercedes, napinacz nowego typu. Pamiętamy o przeróbce dwóch śrubek, montujemy, składamy wszystko analogicznie i Mercedes kontynuuje następne 300 tysięcy. Ok, bierzemy się za montaż najpierw naszego napinacza ze skróconymi śrubami. Przychodzi on super tutaj, czyli jedna śrubeczka, tak, tutaj druga, patrzcie się, jak ładnie pasuje w nowe miejsce. I jak widzicie, jedno miejsce na śrubę zostaje zupełnie wolne. Konstrukcja zupełnie inna, napinamy to w dół, a wszystko działa. Pamiętajmy, zawsze górna rolka idzie z podkładką od tyłu. Ta podkładka jest po to, że właśnie musi odstawić nam offset tej rolki, a dolna nie ma żadnej podkładki. Montujemy obydwie tak samo.
Pamiętajcie zawsze zapiąć kostkę od wiska. Ale Mercedes jest tak fajnym samochodem, że on wam to zaraz na desce pokaże. No. Paseczek, roleczka tu. Pompa wody, bo pod tym jest na swoim miejscu, a wygląda na to, że jest. To nie pozostaje nam nic innego jak kabinka w dół i odpalamy. Robur gotowy. Myślicie, że zapali i będzie cisza? Sprawdźmy to. Voila! Samochód mamy gotowy, sprawny do jazdy. Ja wyjeżdżam nim z warsztatu i idę do domu, bo jest już dzisiaj późno.
Tak kończymy ten odcinek, a w następnym zobaczycie kolejną odsłonę cyklu Truck Story, jeszcze jedną drogową przestrogę, kilka faktów o pewnym modelu auta, porady i wyjaśnienia eksperta, starachowicki jubileusz. Zapraszam również do czytania naszej branżowej prasy, jak i odwiedzania naszych stron internetowych. To co? Do następnego! Cześć!
Faktycznie widzimy tu miłych ludzi.
Taskaj.
Tłumacz, bo on tam im tłumaczył.
Że panowie się nie dogadali.
O. O.
Ja nie umiem tak.
Nie, to było od głośników. Ja też byłam kiedyś na takim festiwalu.
Żeby mi to było przedostatni raz, dobra? No.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu było Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.